Kiedy robiłam research do kolejnych odcinków, jakoś instynktownie pominęłam piętnasty i szesnasty wiek. Uznałam, że skoro średniowiecze było tak barwne, to po co mi renesans? Skoro mnie słyszycie, to wiecie, że grubo się myliłam, bo niemal ominęłam temat Królowej Dziewicy, pierwszych influ i truskawkowego blondu. Na szczęście Gutenberg i prasa przyciągnęły mnie z powrotem i tak jesteśmy na końcówce piętnastego wieku, w szesnastym wieku i nawet na początku siedemnastego. Cześć, ja jestem Asia i jestem farmaceutką, a to jest Aptecast, czyli podcast historyczny. Rozmawiamy o historii medycyny, farmacji i generalnie kosmetyków na przestrzeni wieków. Let's go! Wygląd It Girl końca piętnastego i szesnastego wieku był bardzo zbliżony do tego ze średniowiecza. Jasna, alabastrowa cera, najlepiej półprzezroczysta z prześwitującymi niebieskimi żyłkami, no i włosy, blond, najlepiej w odcieniu truskawkowym. I tak jak w średniowieczu, również w renesansie nawiązujemy do dwóch kwiatów, lilii oraz róży, przy czym lilia miała symbolizować białą, alabastrową cerę, no a róża zaróżowione policzki i usta. Glow na twarzy miał symbolizować glow sumienia i posiadanego zdrowia. Piegi, blizny, ślady po ospie, no to był niestety prezent od diabła, a sam makijaż miał być subtelny i mało widoczny, coś takiego jak je ne sais quoi. Znowu mamy moralnego ping-ponga i walka między zwolennikami a przeciwnikami makijażu trwa w najlepsze. Ci drudzy tak bardzo opowiadali się za naturą, że nawet zorganizowali w tysiąc czterysta dziewięćdziesiątym siódmym roku we Florencji ognisko próżności. Spalono wówczas setki, jak nie tysiące przedmiotów związanych z wyglądem. Grzebienie, lusterka, a nawet książki dostarczające informacji dotyczących makijażu czy kosmetyków. A tych książek jest coraz więcej. No i pojawia się nowa dynamika. Arystokratki endorsują przepisy i konkretne produkty swoim nazwiskiem, czyli w zasadzie de facto pierwsze influencerki. Książki tajemnic czy też sekretów to w zasadzie paradoks, swoisty oksymoron. No bo słuchajcie, te wszystkie książki, które opowiadały o procesie upiększania, no to miała być tajemnica. A tu proszę bardzo, wraz z rozwojem prasy Gutenberga mamy również zdradzanie tych sekretów, szerzenie ich. No w zasadzie tutaj sama się poprawię, szerzenie ich wśród tych, których było stać na składniki, no i przede wszystkim wśród tych, którzy potrafili czytać łacinę. Isabella Cortese, według doktor Julii Martins, której kanał na YouTubie totalnie Wam polecam, była dość tajemniczą osobą, ale wszystko spina nam się w całość, bo Izabela była nauczycielką, profesoressą tajemnic sekretów, czyli po prostu alchemiczką. I chociaż niektóre źródła donoszą, że Izabela to tak naprawdę był facet, albo po prostu pseudonim literacki, żeby zobaczyć, jak marketingowo sprzedają się książki dla kobiet pisane przez kobietę, No to przyjmijmy, że Izabella była jednak kobietą arystokratką. I chociaż książki sekretów Cortese opiewały na kilka tomów, to ten najbogatszy tyczył się właśnie kosmetyków. I znów oscylujemy wokół depilacji, usuwania niedoskonałości czy rozjaśniania skóry. I tutaj mamy przepis, który Wam przeczytam i jest to luźne tłumaczenie mojego autorstwa z tłumaczenia z łaciny na angielski, także mam nadzieję, że mi się udało. Weź dwa białe gołębie i karm je orzeszkami piniowymi przez osiem albo raczej piętnaście dni. Następnie ubij je, wyrzuć głowę, e, girki i wnętrzności. Resztę włóż do alembiku. Nie wiem, jak się to odmienia, ale generalnie to jest e, naczynie do destylacji prostej. I poddaj destylacji z bochenkiem słodkiego chleba i czterema uncjami prawdziwego srebra, trzema złotymi dukatami, czterema piętkami białego chleba zmiękczonego w mleku kozim przez sześć dni. Destyluj to wszystko na małym ogniu, a otrzymasz idealną miksturę, wodę, która nada kolor bladej cerze. I teraz uwaga, biały gołąb miał nadać skórze biały kolor, a to ze względu na magię tak zwaną sympatyczną. Jest to przekonanie, że poprzez naśladowanie pewnego efektu możemy również ten sam efekt uzyskać w rzeczywistości. Inny przepis Izabeli Cortese to, uwaga, miks cytryn, suszonej fasoli, białego wina, jajka i mleka koziego. No i to należało nałożyć na twarz i mieć piękną, rozświetloną buzię. I akurat ten konkretny miks, no wyobrażam sobie, że <laughs> byłabym w stanie nałożyć. W ogóle fasola i strączki przeżywały pik, jeśli chodzi o pielęgnację, a do mycia twarzy używano nie tyle mydła, co takiego peelingu, czyli mieszaniny mąki i strączków. I tutaj mówimy o fasoli czerwonej, nasionach łubinu czy białej rzodkwi. I zwłaszcza historia nasion łubinu sięga jeszcze starożytnego Rzymu. Słuchając tego odcinka możecie się zastanawiać, dlaczego właśnie teraz wybucha kosmetyczny szał. Musicie sobie wyobrazić, że tak, druk zwielokrotnia przepisy, czyli jest do nich łatwiejszy dostęp. Arystokratki podpisują swoim nazwiskiem recepty, przepisy czy nawet produkty, a ideał czystości i zdrowia no, pcha nas w tę stronę utrzymania jak najbardziej bladego, czystego wyglądu. No i w zasadzie ten trend kosmetyczny skaluje się sam. Tym bardziej, im bardziej Kościół jest mu przeciwny. Wiemy już, że wszelkiego rodzaju niedoskonałości i zmiany skórne, w tym piegi, to są takie naznaczenia złem, po prostu prezenty od diabła. W zasadzie szkoda, że nie było na nie takiego publicznego akceptu, no bo wówczas ospa królowała i po takiej ospie bardzo często zostawały dość głębokie blizny. I jeśli przeżyłaś już tę wówczas często śmiertelną chorobę, jaką była ospa, to przecież nie powinnaś mieć po tym żadnego śladu, bo to sygnalizowało, że te procesy chorobowe nadal w twoim organizmie są.
I wówczas pojawia się woda Solimana. Agresywny peeling chemiczny z użyciem rtęci, siarki i terpentyny jako rozpuszczalnika. No i tak, mamy faktycznie efekt usunięcia tej najbardziej zewnętrznej warstwy skóry, ale również efekt toksyczny i czasami także śmiertelny. I znowu daję Wam ten disclaimer, nim przejdziemy dalej, nim opowiem Wam więcej, to pamiętajcie, że te wszystkie arseny, rtęci, siarki, no tylko o tym słuchamy, nie stosujemy tego na twarz. Będąc w temacie toksycznych kosmetyków, nie sposób nie poruszyć tematu podkładów z ołowiem. Najpewniej już wtedy wiedziano, jak szkodliwe jest stosowanie tego typu kosmetyków. No bo tak, podkład z ołowiem mógł powodować problemy z koordynacją ruchową, splątanie, częściowy paraliż, no a takie wielokrotne, codzienne niekiedy jego nakładanie również mogło doprowadzić do śmierci. I nawet wtedy ołów ołowiowi nie był równy i były pewne trendy. I najlepsza, najbardziej pożądana była tak zwana wenecka ceruza, Spirits of Saturn, czyli wenecka biel ołowiowa. Oczywiście, aby uzyskać ten półprzezroczysty efekt na twarzy, można było szukać wśród bezpieczniejszych alternatyw. Sproszkowany alabaster, boraks czy nawet skrobia. Ewentualne naczynia krwionośne, które miały się pojawiać na czole, na skroniach czy na szyi, zawsze można było domalować, no oczywiście najlepiej na niebiesko, no bo niebieska krew równa się królewska. I jak już jesteśmy w temacie ołowiu i w temacie ospy, no to wiadomo, że będziemy również w temacie królowej dziewicy, czyli królowej Elżbiety pierwszej. Tę angielską królową we współczesnej kulturze bardzo chętnie przedstawia się jako noszącą grubą warstwę podkładu z ołowiem, żeby zakryć bliznę po ospie. A Elżbieta pierwsza przeszła ospę, no przeżyła ospę w wieku dwudziestu dziewięciu lat. To, że tak ją dzisiaj przedstawiamy, nie do końca ma pokrycie z tym, jak było faktycznie w rzeczywistości. Wczesne opisy jej wyglądu, portrety, figury, czy nawet pośmiertna figura Elżbiety wcale nie odzwierciedlały grubej warstwy podkładu. Ja nie wytłumaczę tego lepiej niż Erin Parsons, czyli wspaniała makijażystka, której również kanał na YouTubie Wam polecam. Ona ma tam odcinek o Elżbiecie pierwszej i właśnie o podkładach z ołowiem. Ale generalnie jeśli chodzi o ówczesne doniesienia dotyczące wyglądu Elżbiety pierwszej, to o tym, żeby nosiła jakąkolwiek grubą warstwę podkładu i to jeszcze podane przez katolika, który był wyznawcą religijnym, którego z kolei elżbietański dwór no, raczej szkalował. Oczywiście możemy założyć, że jako królowa dziewica, no to jej wygląd na dworze angielskim był tak istotny, no bo jej wygląd, jej zdrowie miało odzwierciedlać zdrowie całego narodu, że po prostu no, nie dyskutowano o jakichś potencjalnych grubych warstwach makijażu. Wiemy jednak, że dopiero po latach od śmierci Elżbiety pierwszej zaczęto w negatywny sposób opisywać jej wygląd. Samo pojęcie maska młodości w kontekście Elżbiety pierwszej pojawiło się dopiero w latach siedemdziesiątych dwudziestego wieku. Maska młodości odnosiła się do portretów królowej, na których wraz z jej upływem wieku jej wygląd wcale się nie zmieniał, tylko cały czas prezentowała nieskazitelną, młodą urodę.
Czyli podsumowując, nie bardzo mamy potwierdzenie w ówczesnej literaturze dotyczące tej półtora centymetrowej grubej warstwy podkładu, a wszelkie odniesienia do takiego wyglądu Elżbiety następują dopiero po jej śmierci, czy nawet dopiero w dwudziestym wieku. Dotarliśmy do końca. Bardzo chciałam Wam opowiedzieć jak najwięcej, ale oczywiście, no cóż, wybrałam to, co moim zdaniem było najciekawsze. Wiedziałam, że Katarzyna Sforza była tak ciekawą osobą, że jeśli będę kontynuować ten podcast, to na pewno zrobię o niej osobny odcinek. Dziś poznaliśmy książki sekretów, pierwsze influencerki, Isabella Cortese, no i oczywiście dowiedzieliśmy się więcej o makijażu Elżbiety Pierwszej. Koniecznie dajcie mi znać, czy dowiedzieliście się czegoś nowego, a ja już teraz zapraszam Was na kolejny odcinek, tym razem o siedemnastym wieku, czyli będzie o wiedźmach i różnych łatkach na twarzy. A w międzyczasie widzimy się na Instagramie i na TikToku, znajdziecie mnie tam jako Aptecore i do usłyszenia.